Witajcie kochani. Zaczynamy nowy film, nowe wydarzenia. Czeka nas y, malowanie, czeka nas spacer i czeka nas ognisko. Także to, to są plany, to są plany, ale zobaczymy, y, co z tych planów wyjdzie. Bo tak przeważnie bywa, że jak są plany, na koniec dnia to się okazuje, że to były, przepraszam, że to były tylko plany. Także, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, mam nadzieję, że się uda. Wiecie sami po sobie, że jak lubicie, jak coś jest zaplanowane i jak coś wam krzyżuje te plany, to nie jest fajne. Także zapraszam was serdecznie, no i oglądajcie. Jakie one są, może przybliżę wam je. O, widzicie, one tam są. E, o, mniej więcej to tak wygląda. Tam już się huśtają. O, to tak mniej więcej. Tak to mniej więcej wygląda. O, to są takie małe huśtawki, jak widzicie. Tam jest Asda. Idziemy teraz do domu, jak widzieliście te huśtawki, to oczywiście słońce zaszło. E, no i wychodzi. Jest tak dzisiaj właśnie raz tego nie ma, raz jest. Jak jest, to się wydaje z domu, że jest ciepło. Wychodząc z domu, to się okazuje po prostu katastrofa, bo jest zimno. Jest taki, taki wiatr jest dość chłodny. A z tego co wiem, mojej mamy na Dolnym Śląsku, w Pieńsku, po prostu spadł śnieg. I to tak, aut jest tam pełno. Okej. Idziemy do domu teraz. Idziemy do domu i jak przyjadę do, do Polski, to przynajmniej, <laughs> przynajmniej pamiątkę będę mieć, gdzie ja mieszkałam.
Te skutki tego właśnie dobre, że, mm, że będzie pamiątka, bo z, z, jak wam wcześniej mówiłam, znając moje szczęście, yy, zmieniałam tych telefonów bardzo dużo i, i to, i po prostu te, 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 te zdjęcia to po prostu szybko się kasowały. Okej, ja już jestem w domu. Jest ciepło. <laughs> Oni są jeszcze na huśtawkach, także ja nie wiem, jak oni to do domu przyjdą. Bo jak dzieci chcą na huśtawki iść, o, że nie ma zmiłusia, a godzina ee, dla nich to czasami jest mało. Okej. Ale co? Jestem w domu, właśnie zrobiłam sobie kawę. Dzisiaj y, chyba planujemy jeszcze tutaj w pokoju pomalować y, ściany, ponieważ to wygląda po prostu masakrycznie. I, i co? I trzeba będzie się brać. Trzeba się będzie brać do roboty. A, i ten przedsionek tam jeszcze trzeba będzie zrobić. Ale chyba idą. W sumie później skończę. Ej, później skończę. <laughs> Okej, ponownie zaczynam. Plan został zmieniony przed chwilą. Przed chwilą mówiłam, że chciałem pomalować ścianę, ale przyszli właśnie przed chwilą i Stasiu jednak chciał, bo mieliśmy pomalować ściany, po ścianach mieliśmy, oni się mieli tam wykąpać trochę, bo wiadomo, żeby byli brudni. I mieliśmy iść yy, ognisko zrobić tutaj koło, na ogródku. I troszkę, yy, no, ale, ale co? Ale przyszli i powiedzieli, że chcą teraz iść. No to okej, no to teraz tak, teraz poszli na to ognisko. Tak, teraz poszli to ognisko rozpalić. I co? No i, i, i zaraz będę musiała iść tam. Tylko tu jest Zosia. Zosia będę musiała też przypilnować i to będę biegać od jednego, od jednej strony do drugiej. Ale dobra, trzeba będzie tam iść, zaraz zobaczyć. No i co? No i widzicie, tu są, człowiek myśli, a to zaraz troszeczkę jest inaczej. No ale dobra, mniejsza z tym. Pomaluję się też albo dzisiaj, albo w innym dniu.
Okej, to teraz y, ja idę tam zobaczyć. Słucham właśnie, czy idą, czy nie. Y, zobaczymy, czy, czy ten, czy będziemy w ogóle dzisiaj to zaczynać malować. Bez sensu, wiecie, malować jak jest ciemno, bo to po prostu tak nic nie widać. Później trzeba poprawiać. To, to czasami jest po prostu, wiecie, takie, wiesz, takie paćkanie, bo ja, wiesz, jak przy sztucznym świetle ciężko, wiecie, nie? Jak się też maluje. No. Mhm. Chyba idą. Dobra. A chciałam jeszcze, widzicie, mieszczę się w stare ciuchy, ponieważ to jest chyba albo dwunastka, albo dziesiątka, nie wiem. Angielska, nie? No bo tu jak ja jeszcze byłam przed ciążą, przed tym pierwszą ciążą, to ja miałam, ja chodziłam w dziesiątce. W dziesiątce, czasami ósemce. Spodnie miałam dziesięć, osiem, a potem wam pokażę, bo ja, ja mam te spodnie, ja, ja, ja wam mówię. Ja te spodnie ciągle trzymam, bo ja wiem, że ja schudnę, ja bym miała, bo chyba to jest dziesiątka, liczy, licząc na pol, polskie trzydzieści osiem? trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, nie, ja wam później to pokażę. Bluzy, co ja nosiłam eski, ale tu też są przeliczenia. Dziesiątka, nie, ósemkę miałam, tak. Bluzę miałam, ósemkę miałam bluzę, bluzę miałam ósemki, spodnie też gdzieś miałam ósemki. Tak, ale spodnie w większości miałam dziesięć. Nie wiem, jaki to jest na przeliczeniu rozmiar na polskie, ale miałam dziesiątkę, tak. A teraz, wiecie co, teraz ja noszę bluzy, to ja noszę X L-ki, masakra. Yy, spodnie, to ja noszę X L, ale zdarza się, bo numer numerowy jest nierówny, zdarza się, że jest dwa X L. Czajcie? Matko, ja sobie, a kiedyś się przeraziłam, bo kupiłam X L-kę. Kiedyś kupiłam X L-kę dwie pary spodni różnych, nie? I kupiłam X L-kę, jedna była dobra, i kiedyś musiałam, i kupiłam drugą X L-kę i była niedobra, była za ciasna. Ja musiałam kupić dwa X L. Co, przeraziłam się. Jak ja porównałam te spodnie, które nosiłam wcześniej przed ciążą, a które noszę teraz, to są dwa razy tyle. Ja wam to później pokażę. Po prostu, wiecie co?
Ciężko zbić. Ciężko zbić. Bo jak przyjechałam tutaj jeszcze do Anglii, to wiadomo, to fast food, to wszystko, wiesz, bo tylko człowiek się rzucał na to, nie mam czasu kiedy jeść, popracował pierw na rano, potem przechodził, tak, mieliśmy później z, z rana przechodziliśmy, mieliśmy nocki, cały czas na nocki przechodziliśmy. I człowiek był tak wyczerpany, przychodziliśmy spać, ze spania po prostu siedliśmy, zjedliśmy coś, wiecie, na szybko do mikrofali rzucić takiego gotowiznę. I w sumie to było tyle. Mało co rzeczywiście, żeśmy, jak mieliśmy, pracowaliśmy cztery na cztery, to robiliśmy te obiady, nie, to wszystko jak mieliśmy, bo mieliśmy czas, mieliśmy wolne. Ale jak pracowaliśmy to właśnie z nocki na nockę szliśmy te cztery, czasami się robiło overtime, nie, to, to, to dodatkowe godziny, to wiecie co, to człowiek nawet nie miał czasu kiedy zjeść. Był tak zmęczony, w ogóle ja nie wiedziałam, że ja położyłam się rano, poszliśmy, poszliśmy spać rano, to wieczorem dopiero wstaliśmy około szesnastej, siedemnastej i już trzeba było się szykować do pracy. To co to było, to było po prostu dla mnie szok, że człowiek nie mógł się, już organizm się mógł tego nauczyć, był tak wyczerpany, w ogóle byśmy się nie przebudzali. Ja, żeśmy, ja w ogóle się, nawet ja się w ogóle nie przebudzałam. Serio. I myśmy, i myśmy tak wyczerpani i tak było z nocki na nockę, z nocki na nockę, wyciągnęliśmy też, jak mówię, overtime i po prostu to była masakra. Co żeśmy, kurczę, przerabiali. I to wiesz, fast food, fast food, to jakieś gotowizna, to to, to trafił się McDonald's, trafiał się K F C, potem, potem wiecie co, to była, mało ruchu było, jeszcze rowerów nawet nie mieliśmy kupionych. I tak, i tak, to tak właśnie, i to tak, wiesz, człowiek przybywał, przybywał, przybywał. Katastrofa. Ja wiesz co, później naprawdę, potem tak ciężko to zbić. I człowiekowi później wiadomo, że jak człowiek tyje, człowiekowi się nie chce. I ja po prostu, wiesz co, nawet nie, nawet nie wiem, ile przytyłam, ale przytyłam dość, po prostu teraz po prostu kręgosłup mi siada, Ple, plecy po prostu, wiecie co, czasami jak ja siedzę, wstaję, to po prostu ja, ja muszę chyba, nie wiem, z pół minuty po krzyż, z krzyża tak chodzić zgarbione, tak i powoli, powoli się prostuję. Czy co, po prostu czuję się jak czasami, jak naprawdę jakiś taki straszny, jakiś tak nie, w ogóle dajcie sobie, wiem, co to jest. Okej, to się się przebudza. Także mówię wam, że yy, to, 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 to masakra. Dajcie spokój, nikomu tego nie życzę. Potem miałam yy, problem, wiesz, na nogi mi padły, żylaki mam. Tak, to wiesz, te tycie, ten, to, to, to katastrofa, masakra. Te nogi, nogi moje wyglądają po prostu jak jakieś, nie wiem skąd to się te siniaki biorą, żyłki mam widoczne. Nie wiem. Katastrofa po prostu.
Musisz tak dużo kopasi, tak dużo krwi więcej kopasi. Jeść wszystko, tak?
Dobrze, to ja już idę, już robię, dobrze?
Dobra, kończę na teraz. Odezwę się do was yy, później. Zobaczymy, jak tam ognisko jest, nie? Zaraz, yy, yy, zobaczymy, jak co oni tam robią. Przyjdziemy się zaraz, zobaczymy, co Zosi. No, to do zobaczenia. Wiecie co? Zosia teraz śpi, ale chciałam wam pokazać mniej więcej tą rurkę, przybliżenie tej rurki, przyjrzyjcie się, widzicie? Ona teraz troszeczkę wystaje. Jak ona wystaje, i, i, i coś tu nam tutaj, o tak. Jak ona nam wystaje i jak wam wcześniej mówiłam, nie? Że coś że nie może się przekręcić na, na, ple, na brzuszek, ponieważ ta rurka, którą ma, ona się po prostu wbija, wbija jej się po prostu głębiej i przez to Zosia kaszle, krztusi się, czasami wymiotuje, nie? Jeżeli jej to bardziej coś uszkodzi. Tak, i dlatego Zosia to będzie miała przeprowadzoną rurkę, jakby, ja nie wiem, jak oni to planują, ale jakby Zosia będzie miała tutaj przeprowadzoną rurkę, o, jakby tutaj przez to i tutaj gdzieś będzie miała taki, nie wiem, otworek czy coś i będzie karmiona właśnie tutaj tą, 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 już nie przez rurkę, tylko właśnie przez tą, tą. I nie wiem, jak to będzie wyglądało, nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że to będzie lepsze niż teraz to wygląda, po prostu to wygląda teraz, po prostu ta rurka wystaje, ponieważ Zosia jest większa i ona jest grubsza, ta rurka, im grubsza, i mi się wydaje, że ona jest po prostu twardsza, mniej elastyczna i ona tak po prostu, widzicie, nie się nie, niedobrze układa. Jej tutaj, nawet przyjrzyjcie się dobrze, widzicie? Jej to odstaje jej to, ponieważ ta rurka jest sztywna i ciężko ją w ogóle jak, jakkolwiek przykleić, bo jeżeli ją przykleję, nie wiem, może spróbuję ją troszeczkę dalej przykleić, zobaczymy. Zobaczymy, czy się uda, zobaczymy, jak ten, tylko ona po prostu płacze, ona musi być na czczo, ponieważ my to tam jej naruszamy, ona może wymiotować, a jak wymiotuje, wiadomo, się może zakrztusić, nie? I też trzeba bardzo na to uważać. Okej, to na tyle chciałam wam tylko to powiedzieć, nawiązując do chyba bodajże do wcześniejszego filmiku, ja już wcześniej o tym mówiłam. Chciałam wam teraz właśnie pokazać, jak to wygląda z perspektywy właśnie tego, widzicie, bo ja tylko wam yy, jakby obrazowo wam, yy, jakby powiedziałam wam, a teraz widzicie właśnie, jak to wygląda. Tak to właśnie to wy-, tak to właśnie to jest, tak to wygląda i to właściwie nie wygląda zbyt fajnie. I ona jeszcze wyciąga, ona haczy, widzicie, ona czasami oczka przyciera i ona haczy i ona zahacza sobie rączką, ta rurka wychodzi. I to jest po prostu, no, to jest po prostu katastrofa. No ale cóż, będziemy czekać i zobaczymy.
Okej, zobaczcie, zobaczycie, ja mówiłam, że pokażę wam jakie spodnie. To są dość takie, widzicie, widzicie trzydzieści osiem. Yy, tutaj jak ja nosiłam jest M K. Yy, dalej M K to już jest yy, do, przepraszam, M K. Tu zobaczcie, jest dziesiątka, to jest, to jest trzydzieści osiem. Yy, następne będzie X S K. Czyli takie spodnie, właśnie takie spodnie yy, yy, nosiłam. Okej, następne to jest tak, yy, bodajże tu spódnica jest też, mm, też M K. Czekajcie, ja wam gdzieś tutaj pokażę. Tak, tu jest też M K, widzicie? I tutaj spodnie to jest dziesiątka. To jest rozmiar trzydzieści osiem bodajże, tak, Europa trzydzieści osiem, a dziesiątka, yy, dziesiątka mm, U K. Yy, natomiast widzicie teraz, że szesnastkę noszę teraz. I wszystko mam, koszulki, spodnie, spodenki, szesnastka, czternastka. Niestety, dlatego trzeba zbić z wagi. Ok, z tego miejsca chciałam się z wami już pożegnać. Ech, widzicie, to nie tylko spodnie, ale też bluzy, kurtki, Są po dziesiątce S K, czasami dziesięć, yy, te stare rzeczy. No niestety w S-ki się jeszcze nie mieszczę, w M-ki mogę założyć, ale się nie dopnę. Także chciałam Wam bardzo podziękować za ten filmik. I proszę, uważajcie na siebie, trzymajcie się i zawsze bądźcie dobrej myśli. Wiem, czasami jest ciężko, ale chyba czasami tylko to ratuje nas przy życiu i żeby nie zwariować. Że trzymajcie się i uważajcie na siebie. Na razie.